To trener Tomasz Rogala i ja bym prosił, żeby trener Tomasz Arteniuk przedstawił nam swojego kolegę. Już sporo powiedział, ale dlaczego akurat Tomasz Rogala?
No więc z Tomkiem mieliśmy się spotkać w pierwszej lidze, więc musimy się spotkać w Olimpii. E, tak się ułożyło życie, że, że Tomek ostatnie dwa lata spędził, trzy lata spędził w Pieście Gliwice, jest autorem transferu e, Kozika, jest autorem transferu Grzegorza Kasprzyka do Lecha. E, rozpoczynał pracę w sztabie szkoleniowym Górnika Zabrze i tam wiosną najlepszą rundę miał Sławik, który również potem e, był notowany jako zawodnik ekstraklasowy, typowy szkoleniowiec bramkarzy. U nas będzie pełnił rolę osoby wypełniającą tą lukę, a więc współpracownika do pierwszego zespołu, asystenta, ale również osoby, z którą, na której mamy zamiar oprzeć szkolenie, profesjonalne szkolenie młodych bramkarzy w Olimpii Elbląg. Nie ukrywam, że będziemy również zastanawiali się nad opcją przyjęcia koordynacji, unifikacji systemu szkolenia, jeżeli oczywiście wszystkie sprawy z Młodzieżowym Ośrodkiem Piłkarskim nam się ułożą. Jest mi naprawdę niezmiernie miło Państwu przedstawić osobę, os-, osobę człowieka, który ma za sobą trzy lata Ekstraklasy, Tomek Rogala.
Żeby nie było, że trener Tomasz Rogala to taki cichy, spokojny i nic nie mówi, to panie trenerze prosimy także o zabranie głosu. Dlaczego Elbląg, dlaczego Olimpia?
Dlaczego Elbląg, dlaczego Olimpia? Bo to jest e, trener Tomasz Arteniuk, dlatego. Na, naj, najprościej. Rzeczywiście spotkaliśmy się parę lat temu. E, obiecaliśmy sobie, że razem będziemy pracować. No i rzeczywiście tak się stało. Po, po, po czterech latach mojej pracy e, w innych klubach na Śląsku, po pracy w Górniku, po pracy w Piaście Gliwice sytuacja się stworzyła taka, że w końcu mogliśmy się spotkać. Trener Arteniuk naprawdę <clears throat> w samych superlatywach przedstawiał e, działalność e, Olimpii, więc nic mi innego nie pozostało, znając e, warsztat szkoleniowy trenera i podejście do wykonywanego zawodu, spakować się i przyjechać na drugi koniec Polski.
A tu jeszcze muszę dodać, że właściwie udało się na dwadzieścia cztery godziny przed podpisaniem kontraktu z Pogonią Szczecin, bo właściwie już był po słowie z Pogonią i tutaj no, ryzykujemy obydwaj bardzo wiele, ale Tomek ryzykuje o wiele więcej, poświęcił Pogoń, przyjechał do nas. I tak jak mówię, no jestem przeszczęśliwy, mam nadzieję, że to będzie miało swój wpływ na, na, na pracę klubu.
Dziękuję bardzo. Sztab szkoleniowy już znamy. Dziś przedstawimy pierwszą czwórkę zawodników. Ja mam prośbę do zawodników, aby w W dwóch, trzech zdaniach powiedzieli coś o sobie, przedstawili się. Oczywiście szersza informacja jest przekazana dla dziennikarzy. Zresztą jak dziennikarze będą chcieli, to zawsze mają okazję porozmawiać z zawodnikami. Także może na początek Michał Pietroń, urodzony siódmego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, pomocnik. Przyszedł do Olimpii z Sokoła Sokółka, z którym zresztą wywalczył awans do drugiej ligi. Dla, informacja dla fanek, Michał ostatnio, z tego co wiem, brał ślub, tak?
Tak, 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 zgadza się.
Dobrze.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że, że zebraliśmy się tak licznie tutaj, że będę mógł przedstawić swoją osobę. No cóż, od strony, tak jak mówi tutaj Krzysiu, od strony tam sportowej, w jakich klubach występowałem, to myślę, tam notka jest dosyć szeroka i można sobie do tego jakiś tam wgląd mieć, ale na pewno trzy aspekty zadecydowały na tym, że wybrałem klub Olimpię. Tak jak Krzysiu powiedział, moja żona pochodzi z Elbląga, niejako utożsamiam się z tym, z tym miastem i chcę tutaj założyć rodzinę i mieszkać, także myślę, że to jest jakiś tam aspekt w kontekście tego, że, że słyszę, że nie, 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 nie wszyscy zawodnicy są z, z, z Elbląga, ale z, z kraju i z innego, innych krajów, także myślę, że to dla kibiców będzie ważne. No na pewno od strony sportowej to osoba trenera Tomasza Arteniuka zadecydowała o tym, że, że znalazłem się w tym klubie, że podpisałem z nim kontrakt, no i przede wszystkim bardzo silny, bardzo silny zespół, który obserwowałem, który uważam, że, że, że jest zespołem, który, który powinien włączyć się do walki o awans o pierwszą ligę i myślę, że, że poprzez mojego brata, który, który, który gra już w Olimpii rok czasu, niejako pośrednio jestem, pośrednio wszystkie te informacje przez brata przepływały i byłem blisko dosyć tego klubu i myślę, że po rozmowie z prezesem i po rozmowie z, z zarządem naprawdę widzę, że ten klub przez rok czasu bardzo się rozwinął i dlatego też chcę występować w tym klubie i mam nadzieję, że Państwo będą z tego zadowoleni, kibice także. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kolejny zawodnik, który trafił do Olimpii Elbląg, to Krzysztof Trela, urodzony, urodzony piętnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Jest to pomocnik i ostatnie trzy sezony spędził w Stali Stalowa Wola w pierwszej lidze i z tego co wiem, to Krzysztof ma ochotę strasznie wrócić do tej pierwszej ligi właśnie z Olimpią.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. No, zgadza się, wszedłem tutaj do drugiej ligi po wizum awansowych w Olimpii, także mam na to okres dwunastu miesięcy, także za rok dokładnie o tej porze chciałbym już grać na zapleczu Ekstraklasy, czyli w pierwszej lidze w szkoleniu Elbląg. Cóż więcej, jestem środkowym pomocnikiem, także myślę, że będę miał możliwość strzelania bramek, dogrywać tych, tych kolegom piłki do, do, do bramki. Na dzień dzisiejszy podpisałem umowę na dwanaście miesięcy, także jeśli będzie wszystko dobrze wyglądało, to będzie możliwe przedłużenie, to na pewno skorzystam z takiej opcji. Dlaczego przyszedłem do Olimpii? Po prostu też yy, wpłynął na to yy, Decyzja trenera Arteniuka, bo praktycznie po trzech czterech minutach rozmowy przez telefon od razu się zdecydowałem, także wiem, jak, jaką trener ma koncepcję grania i myślę, że do, do, do tego systemu będę pasował. Także na dzisiaj już jestem bardzo zadowolony, że podpisałem tutaj umowę i myślę, że to wszystko będzie dobrze wyglądało przez ten okres umowy ze mną.
Jeżeli ja mogę tylko dodać, to Krzysiu był kapitanem Stalowi, Stalowej Woli, klubu, który przeżywał bardzo trudne momenty, czyli jest to osoba, bo tutaj miałem swoje informacje, która jest, była niezwykle szanowana w tym środowisku, a ten klub borykał się z olbrzymimi problemami finansowymi i, i do końca w tym klubie był i był tym zawodnikiem wiodącym. To jeden aspekt i drugi aspekt, liczymy bardzo na jego doświadczenie, bardzo bogata kariera, tak jak mówię, charakterologicznie idealnie pasujący zawodnik do naszego klubu.
Szanowni Państwo, powoli zbliżamy się do, do tych formacji defensywnych. Teraz e, obrońca Ireneusz Chrzanowski, urodzony szesnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Tak jak powiedziałem, obrońca i ostatnio występował w drugoligowym Turze Turek. Panie Irku, dlaczego Olimpia, dlaczego Elbląg?
Dzień dobry. Dlaczego krótko? Też była sytuacja spowodowana przez krótkie rozmowy telefoniczne, menadżer, trener i, i automatycznie znając trenera, gdzie grałem w Flocie Świnoujście, przeciwko trenerowi, trener mnie zauważył tam, wiedział moje walory i, i zdecydowałem się na Olimpię. A tak mówiąc, to Ireneusz Chrzanowski, ja jestem obrońcą defensywy.
Dziękujemy pięknie. I ostatni, czwarty zawodnik, e, najmłodszy z tego grona, Tomasz Kasprzyk, urodzony drugiego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, e, wypożyczony na rok czasu z Piasta Gliwice.
No tak, dzień dobry bardzo wszystkim. Ja przyszedłem tutaj na rok, na wypożyczenie po to, żeby grać. Mam nadzieję, że będzie mi to dane. Jest tutaj fajna rywalizacja z Dominikiem Sobańskim. Mam, usłyszałem, że mogę mieć ciężko, ale do odważnych świat należy. I mam nadzieję, że wejdę do tej bramki, a, a ma, jak wiadomo, mam siedemnaście lat, czyli jeszcze całe życie przede mną. I, i myślę, że, że jestem też współpracowałem już z trenerem Rogalą w Pieście Gliwice i to y, trenera y, osoba też mnie bardzo skłoniła do tego, żeby tu przyjść, bo znałem jego warsztat i wiedziałem, że naprawdę wykonuje kawał dobrej roboty, bardzo dobrze się z nim współpracuje, bardzo dobre treningi i e, przyjeżdżając tutaj też no, nie wiedziałem, Yy, gdzie jadę, bo powiem sobie szczerze, nie wiedziałem, jak tu jest. Nigdy wcześniej tu nie byłem. Jechałem w nieznane,
I jak jest?
I jak jest?
ale, ale po tym, po tym co tu zobaczyłem, po tym co tu zobaczyłem, no
Ale szczerze. Przerąbane, nie?
po tym co tu zobaczyłem, jestem naprawdę zbudowany. Bardzo ciekawe treningi i, i wszyscy tutaj chcą zrobić awans, a mam nadzieję, że ja w tym pomogę.
Dziękuję bardzo. Także witamy na pokładzie trenera Tomasza Rogala i czwórkę nowych zawodników.